Witam w Zagrajmy dalej w Celtic Tales. Będziemy kontynuować podboje. I tym razem z jednej prowincji zaatakujemy aż trzech. Pod warunkiem, że to się uda. Myślemy wojowników. Nie, Deirdre będzie tutaj przewodzić. E, to jest kolejny druid, dobrze. Tak więc tutaj pójdą tak ci, ci trzej. Dobra, ten wybór był kompletnie losowy. Tutaj jest czterech wojowników wroga, tak więc tutaj może zaatakujemy królem naszym oraz Julil, Gol, Lud. I tutaj nie wiem, kto jest, szczerze mówiąc. Tak więc zaatakujemy kim tylko się da. Bez żadnego druida, ale nic nie szkodzi. Tak się powinno udać. No chyba, że będzie tam się okaże, że jest dużo wrogów, to znaczy dużo wrogów, dużo czempionów wroga, to wtedy uciekniemy. Trzy wojny zaraz się zaczną. End. Ale jeszcze zanim to nastąpi, to do prowincji wkroczyła Morrigan, przez co zastąpiła Kukulejna tutaj jako wodza. Ty, Morrigan, możesz trochę potrenować w sumie. W namiocie zobaczmy, kto jest. Jest yy, Syndit i jest Bricriu. Bricriu udało mi się już o mało co pokonać za pomocą Kukulejna. Czy oni w ogóle zdobywają tu jakieś poziomy doświadczenia jeszcze na tym Bricriu? Bo mi się coś nie wydaje. Zobaczmy na Morrigan, ma czterdzieści trzy w tym momencie. Zobaczymy, ile będzie miała po tej walce. O, proszę bardzo, i on obrywa, prawda? I to dosyć solidnie obrywa. No i tak się już odkuł. Niestety. Ciekawe, może jak się go pokona w tym namiocie, to on się natychmiast przyłącza albo coś takiego. Hmm. Twój czempion nie był w stanie mnie pokonać. No, a ty nie byłeś w stanie pokonać mojego czempiona. Yy, zobaczmy. trzydzieści tylko przybyło. W sumie to więcej niż jakbym po prostu kliknął na następną turę, ale i tak mało. Dobra, yy, przekupywaliśmy tutaj yy, Dyfed plemię, żeby stanęło po naszej stronie. I będziemy robić to dalej.
Tutaj wyślemy Diarmuida. Spójrzcie na to, to jest wojownik. On ma aż osiemdziesiąt pięć karm. Charm. Widać nie na darmo ma ten przydomek Love Spot. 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 Love Spot. Yy, Falias. To tutaj nie, może. Może później. Drugi bohater, który ma dużo charm, to byłby... Nikt. Kukulejn. Dobra, i on pójdzie. Z metalem. Przyniesie im heavy metal, a oni zobaczą, że on jest dobry. Śpij. Wydobywaj nowe podarki. I skończmy turę. Albo nie, moglibyśmy tego Brickry w sumie zrekrutować, dlaczego nie? Powinno się udać. A jednak nie. <laughs> E, nie włączyłem czasu. Kurde no. End. I teraz zaczną się wojny. Kalatin. Bardzo chciałbym przyjąć Kalatina, żeby stanął po mojej stronie. Bardzo. Ale zanim to się stanie, to najpierw pokonamy sobie jeszcze tego Mezgerę tutaj. Sru. O, jak mocno oberwał. Dobra, ten Mezgera można, można go już uznać za pokonanego. A teraz oficjalnie to przypieczętowałem. I został nam ostatni człowiek. Wyleczmy przy okazji Deirdre. O kurde, ten też się leczy. W ogóle według mito- mitologii celtyckiej e, Deirdre była najpiękniejszą kobietą na świecie. I znowu tutaj się posługuję treścią instrukcji, ponieważ jak już wspominałem, ja się na tej mitologii prawie już w ogóle nie znam. Tak więc powtarzam to, co można wyczytać w instrukcji. A instrukcja jest do znalezienia na necie, jeszcze raz to mówię. No dobra, chyba Kalatin właśnie poszedł na, poszedł na frytki. Brawo, panie druidzie. Druidzi są w tej grze zbyt silni, uważam. Nie ma żadnej runy. I proszę zobaczyć. On ma tutaj e, po pierwsze politics, a to znaczy, że jeżeli byśmy go wysyłali, w, żeby na przykład trybut robił, albo żeby robił rekomendacje, czyli sojusz, to wtedy on miałby większą szansę powodzenia. I nature. To powoduje, że w czasie walki, gdy nasi bohaterowie śpią, to odzyskują więcej. Naprawdę bardzo dużo więcej.
I udało mi się go przyłączyć. I jego też. No. Czyli to była która prowincja? Osiemnastka. Ale no, ale osiemnastka. I teraz została nam jeszcze ta. Jak widać, walki też w tej grze mogą być szybkie. Niekoniecznie muszą się ciągnąć całymi długimi minutami. Bo godzinami powiedzieć to byłaby lekka przesada. Jedyna runa, która mogła się popsuć, się właśnie nie popsuła, tak? Pięknie, pięknie. A ten nie trafił. No właśnie, i teraz nie można sobie wycelować w tamto pole. Yy. Nie no, co ja robię? Tak ma być. Tutaj proszę stanąć. Kurde, głupi debil, ale co szczęście ten figul był jeszcze głupszy. I podszedł pod nóż. No i nastała mgła zamiast deszczu. Pięknie. Wszyscy do przodu! Dawać, dawać! No dalej! Celuj i strzelaj! B. Napotkam wreszcie kogoś? Tak jest. Co zrobiła? Ja nie wiedzieć! Ja nie wiedzieć! No, y, ale trzeba wspomnieć, że to nie jest przywódczyni, więc na pewno oni mają więcej prowincji pod kontrolą. I ten ostatni koleś ucieknie w tym momencie. Mhm. To chyba nie był koleś, tylko kolesiuwa. Yy... Druid. Kolejna z półksiężycem na szyi. Oni wszyscy są druidami. No i Figol, kolejny druid. W sumie zyskałem. Nie dość, że trzy nowe prowincje, to jeszcze nowych czempionów. W tym Kalatina, który właśnie objął kontrolę nad tą prowincją. Zrobimy taką sztuczkę. Leczenie. Bardzo dobrze. I wyniesiemy się stąd. Tutaj. Deirdre i Kalatin opuszczą tą prowincję w tej chwili. E, zabiorą ze sobą krówki. I zabiorą ze sobą jedzenie. I okej.
Namiot stoi niepusty. Mynadałk niejaki tutaj urzęduje. I niestety nie można go przyłączyć, ale można potrenować naszych. Z tym, że ten Mynadałk i tak to zrobi źle, tak więc nie chcemy jednak tego robić. End? Nie. Sleep. Dobra. Stoi jedna chałupa i ognisko, a nie cytadela. Tutaj ktoś został, tylko jeden Kaj. Tak więc można oddelegować już tą prowincję o dziewiętnastą. Prowincję dwunastą zresztą też. I jeszcze miałem sprawdzić jedną. Którą? czterdziestą? Tak. Osoby z prowincji czterdziestej zaraz przeciekną do innych prowincji. Czyli tutaj wyłączyć, a tutaj włączyć. I tutaj też od biedy można, dlaczego nie? Exit. Teraz tak. Ty masz nasze kamienne runy, prawda? Już niedługo przestaniesz. Ty pójdź w kimę. Ty trenuj. A ty, ponieważ on trenuje, to go wylecz. Żeby mógł trenować dłużej. Teraz tak, Gold, nasz drogi. Niech sobie dziubie tutaj w metalu, dajemy end. Teraz tak, która jest prowincja dwudziesta siódma, dobrze. O! Odkryło się z jakiegoś powodu. Samo. No jak widać nie zostało nam już dużo tej wyspy do podbicia. Tak więc może jednak się wywiążę z tej obietnicy. Na pewno, to znaczy to na pewno nie będzie dwadzieścia filmów, ale być może będzie dwadzieścia pięć. O. I co zrobimy? Yy, na przykład metal będziemy dziubali. I ty też, ty też, ty też, ty też musisz. Dobra. Brocha. O, to broszka przecież podwyższa charm. To możemy ją dać jakiemuś bohaterowi, który idzie na wycieczki. Dobra, ponieważ ci się odblokowali, tak więc należy wysłać e, ludzi, którzy by pilnowali tam. Mamy jakiegoś druida tutaj? Mamy barda jednego. Dwóch. Fuck.
No dobra, będą musieli oni działać jako odstraszacze przys-, przysłowiowi. Przejdźcie tam. A ten Conan też jest bardem. bardem. Teraz tak, tutaj. Ona jest druidką. Zapomniałem o tym zupełnie. Dobrze. I druidka w takim razie przejdzie do osiemnastki. Namiot jeszcze. Szczodra, ale muszę odmówić. Jak zwykle. End. Ja, Deidre, przybyłam. Bardzo dobrze. Możemy zatem zrobić delegację tutaj w czterdziestce. I, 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 i. Tak, Kalatin przybył, więc damy mu kamienne runy. <clears throat> Give Stone Rune. I tutaj od razu widać, jak się te runy nazywają. Terrestrial Rune, czyli runa ziemska, tak? Dobra. Give Stone Rune. Czwartego poziomu runa. Bardzo dobrze. On jest silnym druidem. Bardzo. I prawdopodobnie będzie nam towarzyszył już do końca gry. We wszystkich wojnach, w których będzie Finn uczestniczył. Albo ogólnie, po prostu, no nie zostawimy go w jakiejś prowincji, żeby tam się chomikował, nie? O to mi chodzi. Tutaj. Trenuj. Jesteś już całkiem silna, ale musisz trenować. A ty musisz leczyć. Znaczy odnawiać zasoby siły, tak naprawdę. Bardzo dobrze. Ty też trenuj. Gdzie jest nasz drogi Finn? A tutaj trenuje już. Dobrze. Tak więc... Yy, co mogę zrobić? A, Rockland. Dlaczego nie? Dobra, i zastopuję tutaj ten film. W następnym może będzie na razie podbój. O, odkryła się kolejna lokacja. Kolejna prowincja. Nie no, jakiś podbój będzie. Tylko jeszcze nie wiem jaki. Dobra.